Urodziłem się 22 czerwca 1958 roku w Poznaniu i tutaj ukończyłem wszystkie szkoły, najpierw podstawowa, później średnia technikum łączności i na końcu Akademia Rolnicza, Wydział Melioracji Wodnych. I właśnie w okresie, jak byłem na tej melioracji, na Akademii Rolniczej, tam zastała mnie Solidarność. Najpierw wybuch Solidarności tej ogólnopolskiej w sierpniu 80 roku i przeżycie tej wspaniałej wiosny, która wszystkich ludzi trochę wtedy zmieniła. To zostało brutalnie przecięte stanem wojennym. Zastanawialiśmy się, co robić. Nie chcieliśmy się pogodzić, że może być tak, jak było wcześniej, bo już skosztowaliśmy tej wolności, która przez ten rok wywarła na nas duże piętno. Tak kombinowaliśmy, robiliśmy jakieś ulotki, robiliśmy zbiórki pieniędzy na internowanych. Poznałem Macieja Frankiewicza, który był założycielem Solidarności Walczącej w Poznaniu. Szybko złożyłem przysięgę, wprowadziłem do organizacji kilku kolegów. No dzięki czemu wtedy już staliśmy się taką organizacją, że każdy mógł robić coś innego, bo w tamtym czasie, oczywiście to ja się dowiedziałem później, ale Maciej tworzył redakcję, ktoś inny drukował, ktoś inny kolportował, także zaczynało to mieć ręce i nogi. No i tak trwaliśmy, tam przychodzili do nas ludzie, zwiększaliśmy nakład, zwiększaliśmy zasięgi swojej tej gazetki Dwutygodnik SW. To będzie przełom lat 70. i 80. z treningów karate. Wtedy trenowałem tu zawody Mistrzostwa Polski, reprezentacja Poznania. Tutaj też zawody jakieś tam ogólnopolskie, jakieś pokazy dla no wtedy bardzo dużo ludzi było zainteresowanych, przychodziło na pokazy. Zdjęcia tu z Kanady, czyli już po moim wyjeździe z Polski w 89 roku.
Tu są z Kanady, gdzie pracowałem na dalekiej północy. Fajne zdjęcia. Tutaj przez Góry Skaliste takimi samolotami malutkimi do pracy jeździliśmy, lataliśmy, nie jeździliśmy, lataliśmy. Tutaj w takich domkach mieszkaliśmy czasami, a tu, jak się dobrze przypatrzyć, jest niedźwiedź grizzly, który nas odwiedził. W miarę upływu czasu robiłem coraz więcej, byłem coraz bardziej wtajemniczony. Coraz więcej rzeczy zależało ode mnie, bo je musiałem zorganizować. Takim pierwszym dużym przedsięwzięciem, którego się podjąłem, było zorganizowanie, przejście, może tak powiem, przejście z druku na powielaczu na druk na sitodruku. Było to dla nas bardzo ważne, bo ta maszyna była bardzo, którą mieliśmy, była bardzo stara, hałasowała, duża, nie mieliśmy gdzie tego chować. Był to dla nas problem i przejście na sitodruk, cichutki, rameczki, to wydawało nam się bardzo, bardzo korzystne. Przede wszystkim te gazetki później ładniej wyglądały, bo to można było powiększać, pomniejszać, nawet zdjęcia później wkleić. Do tego musieliśmy zorganizować jeszcze studio fotograficzne, a więc kolegę, który robił nam klisze, później naświetlanie. Tu są moi rodzice u góry, tu są moi chrzestni, w tej poduszce to jestem ja. No i takie zdjęcia, tam podstawówka, szkoła średnia i to było tak, to było zdjęcie z okresu takiej mojej działalności w Solidarności Walczącej. Czas mijał, więc ja później trzymałem kontakty te związane i z jednym punktem drukarskim, i z tym punktem, gdzie były robione klisze. No Maciej powierzał mi coraz więcej takich zadań. No aż w końcu któregoś dnia, jak w czasie takiej rozmowy, gdzie mówię, wiesz, od kolegów taka prośba, żeby ta nasza góra tam zaczęła wydawać jakieś pismo, jeszcze jakiś miesięcznik, takie społeczno-polityczne, bo to organizacja powinna mieć. No Maciej mi wtedy uświadomił, że ta góra tu w Poznaniu, no to właśnie my. I no, wtedy to był taki dla mnie lekki szok, bo cały czas myślałem, że tu jest ktoś, kto jeszcze o to dba, kto może zorganizować coś, a w sumie to było tak, że tych organizatorów to na tamte czasy to był Maciej Frankiewicz, Szymon Łukasiewicz i ja. Poznałem Kornela w 85 chyba roku. No to miało dla nas bardzo duże znaczenie, bo Kornel był legendą, która no mimo że świat był taki już Ludzie odchodzili wtedy już troszkę od działalności opozycyjnej, a jednak ten upór Kornela, ta jego praca dodawała takiej siły, że warto to robić i że trzeba to robić. I ta znajomość bezpośrednia z nim, no, pozwoliła podtrzymać tą moc, żeby działać dalej. Tutaj, gdzie siedzę, to Kornel jak przyjeżdżał do Poznania, to często tutaj za rogiem jest rozgłośnia Polskiego Radia, tam chodził na różne wywiady, a tutaj spał u mnie. Przy stole zawsze wieczorem była, ja zapraszałem kolegów i była wspólna kolacja, dużo rozmawialiśmy o polityce, o tym, co się dzieje. Podsumowując ten okres Solidarności, mojego działania w Solidarności Walczącej, myślę, że był to jeden z lepszych okresów, najlepszy na pewno, dlatego że poznałem wspaniałych ludzi. Z Kornelem przecież znaliśmy się już później, przyjaźniliśmy, przyjeżdżał do mnie, spał u mnie, jak potrzebował tutaj noclegu w Poznaniu. Pozostali koledzy utrzymujemy też przyjaźń do dzisiaj, spotykamy się na różnych imprezach. Połączyły nas te idee i one trwają do dzisiaj. Naszym celem była walka z komuną, bo tak przysięgaliśmy, że nawet za cenę życia będziemy walczyć o te ideały Solidarności. Ale no, na szczęście wtedy sytuacja od nas nie wymagała tego, żebyśmy oddali swoje życie, ale wielu z nas oddało zdrowie, wszyscy oddali mnóstwo czasu i dzięki temu ja myślę, że ta idea niepodległości rozwinęła się na tyle, że gdy wydarzyła się okazja tych wolnych wyborów, tego końca komuny, to umieliśmy i mieliśmy moc i ludzi i siłę, żeby się upomnieć o niepodległość dla Polski i myślę, że to jest najważniejszym takim dorobkiem naszym, że przygotowaliśmy takie podłoże do tego, żeby mieć niepodległość i ją mamy.